Dzień dobry, Robert Binkiewicz, Agrosimex. Owocówka jabłkóweczka, parch, zaraza ogniowa, ale również nasiennica trześniówka to główne tematy, które poruszę w dzisiejszym komunikacie sadowniczym, ale nie tylko. Zacznę od parcha. Jak co roku o tej porze bardzo dużo pytań dostałem od Państwa, co się dzieje z parchem, czy już koniec infekcji pierwotnych i wysiewów zarodników workowych. Otóż w ostatnich dniach przeprowadziliśmy szczegółową ocenę. Zebraliśmy liście z głównych regionów sadowniczych z kraju i sytuacja przedstawia się w ten sposób, że praktycznie w każdej z próbek liści znaleźliśmy jeszcze zarodniki workowe właśnie w otoczniach i w workach. Nie jest ich dużo, jest to kilka procent w zależności od regionu, ale to pokazuje, że jeszcze trzeba najbliższe dni poświęcić ochronie zapobiegawczej, takie jak do tej pory wykonywaliśmy, i prawdopodobnie najbliższe opady deszczu, które wystąpią, doprowadzą do ostatnich wysiewów zarodników workowych, o czym Państwa na pewno poinformujemy. Póki co kontynuujmy szczelną ochronę zapobiegawczą. Z drugiej strony trochę pojawiło się plam parcha, głównie na liściach, więc proszę lustrować sady też pod tym kątem. Nie jest tego dużo, w tym roku nie mieliśmy dużej presji parcha jabłoni, ale jeśli faktycznie takie świeże plamy znajdujecie Państwo, warto do najbliższego zabiegu jednak dodać jeszcze któryś z układowych fungicydów typu Lifo, Haimon lub Domark. To pozwoli wyniszczyć, wyczyścić te ewentualne plamy, które się pojawiają w sadach, tak aby nie dopuścić do ewentualnych infekcji wtórnych. I to będzie praktycznie koniec, jeśli chodzi o parcha. Na pewno, jeśli tak się wydarzy, to o tym Państwa poinformuję. Owocówka jabłkóweczka. To jest ten czas, ten moment, kiedy powinniśmy się skupić mocno na tym szkodniku i na ochronie przed owocówką jabłkóweczką. Zwłaszcza zawsze to pierwsze pokolenie jest najgroźniejsze i też no, szczelnie należy zabezpieczyć sady i pokryć ten okres, kiedy to pierwsze pokolenie występuje. A w każdym regionie może to się odbywać inaczej i również te loty motyli i zagrożenie ze strony pierwszego pokolenia będzie różne i w jednych regionach i sadach krótsze, w innych dłuższe. W związku z tym, jak zawsze, zachęcamy Państwa do własnego monitoringu i wywieszania pułapek, ale my prowadzimy monitoring we wszystkich regionach sadowniczych w kraju, w Infokarcie i jak zawsze informujemy Państwa o tym zagrożeniu i o zabiegach, jakie należy wykonać i kiedy rozpocząć tą ochronę. Sytuacja na tą chwilę wygląda w ten sposób. Dziś wysłaliśmy komunikat dotyczący właśnie pierwszego zabiegu na pierwsze pokolenie owocówki jabłkóweczki w regiony południowe, czyli Sandomierz, Pole Lubelskie, ale również i Kujawy, Wielkopolska i wschodnia część tutaj województwa mazowieckiego. Natomiast jeśli chodzi o ten centralny region, Biała Rawska, Grójec, Warka, na obecną chwilę jeszcze nie odnotowujemy masowych lotów motyli owocówki jabłkóweczki. To jest dopiero początek lotów i w pułapkach odławiają się 2-3 motyle, a czasami jeszcze są to puste pułapki. W związku z tym będziemy śledzić i monitorować tę sytuację, obserwować i jeśli faktycznie ta dynamika się zwiększy i tych motyli będzie przybywało tutaj w centrum, na pewno o tym Państwa niezwłocznie poinformujemy i zalecimy zabieg. Więc z doświadczenia z poprzednich lat wyglądało to zawsze w ten sposób, że było to kilka dni, 3 do 5 dni właśnie później niż w tych innych pozostałych regionach, gdzie ta owocówka już w tej chwili lata, składa jaja i ten zabieg według naszego komunikatu powinien być wykonany pod koniec tego tygodnia, właśnie na tą fazę składania jaj, czarna główka. I na ten pierwszy zabieg polecamy preparat Tonus. Dlaczego? Dlatego, że jest skuteczny w zwalczaniu owocówki jabłkóweczki, ale dodatkowo zwalcza również i gąsienice zwójek, też jeszcze gdzie pojedyncze gąsienice zwójki różóweczki w sadach obserwujemy i one żerują, więc też będą zwalczone. Ale to jest również tarcznik, który jest zagrożeniem coraz większym w naszych sadach i wiemy, że dodatkowym działaniem tego środka, czyli Tonus, jest również ograniczanie tarcznika. Dlatego tutaj wykorzystajmy właśnie te właściwości preparatu Tonus i wykonajmy zabieg Tonusem w tej chwili na to pierwsze pokolenie. To są jabłonie. W gruszach Tonus nie ma rejestracji, więc jeśli mamy sady gruszowe, tutaj proponujemy Coragen lub odpowiedniki z tą samą substancją. Mamy w ofercie w tym roku Shenzi i Nekor. To są te preparaty, które zawierają dokładnie taką samą substancję jak Coragen i mają takie same zalecenia. Więc powtarzam, wszystkie regiony sadownicze poza tutaj ścisłym centrum, czyli Biała Rawska, Grójec, Warka, ten zabieg w drugiej połowie tego tygodnia powinien być wykonany. Tutaj, jeśli chodzi o ten region centralny, poinformujemy niezwłocznie, jeśli będzie też takie będą wskazania właśnie do tego zabiegu.
Proszę Państwa, jeśli chodzi o szkodniki w sadach, głównie w jabłoniowych, to są jeszcze przędziorki. Trochę o przędziorkach zapomnieliśmy. Przez kilka lat nie było dużej presji przędziorków. Stosujemy oleje w ten wczesnowiosenny zabieg, ale w niektórych sadach obserwujemy tą tendencję zwyżkową od zeszłego roku i tych szkodników pojawia się coraz więcej. I już w niektórych sadach ten zabieg był wykonany, ponieważ było takie zagrożenie, już te przędziorki wyrządzały duże szkody. W związku z tym zwróćmy uwagę na przędziorki podczas lustracji sadów w tej chwili, zwłaszcza jeśli mamy takie odmiany jak grupa Red Deliciousa, Champion, Lobo, Empire, ale również to jest i Gala i Golden. Więc w pierwszej kolejności tutaj zwracamy uwagę na te odmiany, ale oczywiście nie pozostawiamy też i innych odmian. Jeśli stwierdzimy obecność przędziorków, osobników dorosłych, żerujących, to też wykorzystajmy dzień z dobrą pogodą i wykonajmy zabieg zwalczający. Polecamy przy niższej presji i braku jaj preparat Xapiro albo Ortus. Jeśli liczebność jest wyższa i są już jaja, to albo preparat Koromite, albo Kanemite. Pamiętajmy, że do tych zabiegów wskazane jest dodanie adiuwantu. Polecamy Flipper albo Apprentice. Co dalej? Proszę Państwa, gatunki pestkowe to są czereśnie i wiśnie. I tutaj również komunikat pod kątem zwalczania nasiennicy trześniówki. Od kilku dni odławiają się muchy na tablice żółte, więc to jest już sygnał do tego, żeby wykonać ten pierwszy zabieg. I tak jak w komunikacie podaliśmy, na ten pierwszy zabieg polecamy acetamipryd w postaci preparatu Kobe albo Mospilan. Na następne zabiegi, na te średnio późne i późne odmiany, w dalszej kolejności będziemy polecali Movento i Exirel. A na tą chwilę, na ten pierwszy zabieg Kobe Mospilan. Wrócę jeszcze do jabłoni i grusz, bo zaraza ogniowa to jest to zagrożenie, które jest przed nami i przypominam, we wszystkich młodych sadach sadzonych tej wiosny, ale również w sadach dwuletnich, tam gdzie mieliśmy porażenie zarazą ogniową w ubiegłym sezonie, niezbędna jest ochrona zapobiegawcza w tej chwili. Modele chorobowe pokazują tendencję również rosnącą. Warunki pogodowe coraz bardziej sprzyjają tej bakterii, więc tutaj, żeby nie było zaskoczenia, jak to bywało w przeszłości, i te sady młode i ubiegłoroczne, które w zeszłym roku były porażone, są najbardziej zagrożone. Stosujmy ochronę zapobiegawczą, 2-3 zabiegi, szczególnie w tym okresie, kiedy kwitną te młode drzewka, i polecamy te produkty, te preparaty, które polecaliśmy pod kątem raka bakteryjnego wczesną wiosną. To są nawozy Wiflo, miedź bor, ale również ASX miedź systemiczna, nawozy ze srebrem, czyli Silver Phos albo Silver Mix. Przy okazji nawożenia mamy tutaj również też dobrą ochronę pod kątem bakterii, ale to również będzie fytosarkan i w jabłoniach, i w gruszach. Przy okazji ochrony przed parchem to również jest dobra ochrona przed bakteriami. No i typowy też ten zabieg fungicydowy, czyli Luna Care. Uważam, że 2-3 zabiegi właśnie w tym okresie, kiedy mamy największe zagrożenie zarazą ogniową i te młode sady kwitną, powinny być wykonane, żeby była bardzo dobra ochrona. Kilka słów o nawożeniu. Zasilajmy dolistnie, tam gdzie jest to uzasadnione, ale również i doglebowo. Sytuacja jest bardzo zróżnicowana w kraju i w poszczególnych regionach i gospodarstwach i miejscowościach, jeśli chodzi o plonowanie w tym roku, ale tam, gdzie gale, goldeny, szampiony, pinowa, ale to również i czasami jenagoldy dobrze zawiązały, nie spadły, nie przemarzły i wręcz były przerzedzane albo myśleliście Państwo o przerzedzaniu, to tam polecam drugą dawkę azotu doglebowo. Wysiewajmy saletrę wapniową albo saletrę potasowo-wapniową, czyli Crop Mix albo Unika Calcium, albo po prostu saletra wapniowa, na przykład saletra wapniowa czeska, około 150 kg na hektar. I nawadniajmy zwłaszcza te sady, które mają dobry plon i w których będziemy stosowali właśnie to nawożenie posypowe. Widać, że po prostu pomimo tych przelotnych opadów, które występowały w ostatnich dniach, jednak tej wilgoci potrzeba więcej, w wielu sadach jest deficyt, a mówię głównie o tych kwaterach, o tych odmianach, które widzimy już, to już można stwierdzić, że mają dobry plon. To wszystko w tym komunikacie. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.